Teatr to jest takie miejsce, w którym się tak dużo rzeczy dzieje, że tu bym musiała teraz <laughs> zasiąść w fotelu i opowiadać po prostu jakieś historie. Taką anegdotą to jest to, że moja przyjaciółka Justyna Szafran notorycznie próbuje wyrzucić jakieś rzeczy z garderoby, które ja z powrotem wnoszę do niej. Takie żyćko po prostu prowadzimy ze sobą. Zajmuję się aktorstwem i śpiewem w Teatrze Muzycznym Capitol. Przygoda się zaczęła bardzo dawno temu, w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy przyjechałam na casting do musicalu Hair. Dostałam się do spektaklu. Ja zawsze kierowałam się pasją i wkręcałam się we wszystko. Myślę, że to jest najlepszy przepis na fajne życie, ciekawe. Tutaj są wszyscy moi bliscy, tutaj zrobiłam wszystkie swoje najważniejsze role. Tutaj jest moja rodzina. Się cały czas rozwijam, biorę udział w ciekawych projektach. Cieszę się, że jestem tu, gdzie jestem i z takimi cudownymi ludźmi, czyli moimi kolegami, aktorami zespołu, jak i z paniami garderobianymi, całą ekipą techniczną i wszystkimi ludźmi, którzy w tym teatrze pracują. Dla mnie kreatywność jest ym, wyobraźnią, fascynacją, pasją, umiejętnością łączenia różnych ciekawych, pozornie niełączących się elementów w coś niezwykłego i ciekawego i takiego pozwalającego wprowadzić szczyptę magii do naszego życia.